Witam wszystkich fanów piłki ręcznej na kanale Time Out. Na poziomie Superligi, Ligi Mistrzów i Ligi Europejskiej sezon dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery nieuchronnie zbliża się do półmetka. To znakomita okazja, żeby pokusić się o jakiś feedback, jakiś generalny wniosek wypływający z tej części sezonu. Feedback, którego nie powinno się bagatelizować, ponieważ może on mieć istotne znaczenie w kwestii osiągania celów sportowych na koniec sezonu, ale także akcentów, jakie trzeba zwrócić w tygodniowym reżimie treningowym, ale także jak kierunkować szkolenie młodych graczy w przyszłości. Dzisiejszy handball, handball anno domini dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery jest brutalny, ale brutalny w takim sensie, że nie wybacza minimalizmu. W nowoczesnym handballu zarówno poszczególni zawodnicy, jak i cała drużyna muszą być kompletni. W tym znaczeniu, że w każdym elemencie piłki ręcznej muszą prezentować odpowiednio wysoki poziom. Dziś nie wystarczy, żeby zawodnik lub zespół tylko w jednym aspekcie był na wysokim poziomie, ale w innych już niekoniecznie. Przykładowo drużyna jest bardzo dobra w obronie, ale niewiele ma do zaoferowania w ataku pozycyjnym czy w kontrze. Taką drużynę jest bardzo łatwo rozczytać i ułożyć taki plan na mecz, by zneutralizować jej tę wiodącą cechę. To samo dotyczy się analizy i neutralizacji pojedynczego zawodnika, który nie ma w swym repertuarze zbyt wiele atutów. Jeśli zespół czy zawodnik nie jest w stanie wypracować w czasie meczu alternatyw, nie ma innych atutów w grze, to niestety, ale więcej meczów przegra niż wygra, a na pewno będzie mu bardzo trudno wygrywać te mecze decydujące o czymś. Patrząc na najlepsze kluby Europy, widzimy drużyny, które potrafią świetnie zagrać w ataku pozycyjnym, ale wcale nie gorzej zarówno w kontrataku, jak i w obronie. Widzimy tendencję budowania zespołów opartych na uniwersalnych graczach, mających szeroki wachlarz umiejętności ruchowych i rzutowych na odpowiednio wysokim poziomie, rozumiejących istotę gry na wielu pozycjach i potrafiących wykorzystać swoje indywidualne umiejętności na wielu pozycjach.
Przyszłość należy do graczy potrafiących radzić sobie z różnymi sytuacjami na parkiecie, w różnych stylach gry, którzy nie zamykają się tylko w żelaznej taktyce i sztywnych schematach, ale są nauczeni przede wszystkim rozumienia gry. Bo rozumienie gry to nic innego jak szybkość i jakość decyzji podejmowanych na boisku. Nie ma przyszłości dla zawodników grających wyłącznie zachowawczo, bezpiecznie dla siebie. Dla zawodników wyłącznie wykonujących rozkazy z ławki trenerskiej. Przyszłość należy, i tu nie mam żadnej wątpliwości, do zawodników szybko myślących na boisku, grających nieszablonowo, odważnie, podejmujących nieoczywiste decyzje, nieprzewidywalnych dla coraz lepiej wyszkolonych obrońców. Jeśli we współczesnym, tym bardzo szybkim handballu zawodnik nie rozumie gry, nie rozumie tego, co się dzieje na parkiecie, to trudno, żeby podejmował trafne, szybkie i świadome, świadomie zaskakujące decyzje. Najlepsze europejskie zespoły opierają się na pięciu filarach, w mojej ocenie w następującej kolejności. Rozumienie gry, technika indywidualna, motoryka, mentalność i dopiero na samym końcu taktyka. Rozumienie gry jest kluczowe, ponieważ pozwala graczom nie tylko improwizować szybkie, skuteczne momenty przejścia z obrony do ataku, ale przede wszystkim pozwala przetrwać im te najcięższe momenty meczu. Wtedy, kiedy zespół traci skuteczność w ataku czy koncentrację w obronie. Przebiegu meczu nie da się w stu procentach zaplanować przed meczem. Mecz kreuje zbyt duża liczba zmiennych, które trzeba bardzo szybko analizować na bieżąco. Dlaczego? Dlatego gracze rozumiejący grę są dla zespołów w obecnej piłce ręcznej jak ten biblijny Mo- Mojżesz, który e, przeprowadził Izraelitów przez morze suchą stopą. Oni przeprowadzają swoje zespoły suchą stopą przez kryzysy meczowe, e, cały czas pozwalają, pozwalając e, kontrolować wynik. Piłka ręczna zawsze była grą błędów, ale i grą szybkiego reagowania na te błędy, szybkiego uczenia się na nich. E, najlepsze europejskie zespoły mają graczy, którzy sami myślą na boisku, sami analizują sytuację, w jakiej się znaleźli i sami podejmują odpowiednie decyzje.
Coraz częściej widać w czasie timeoutów, że mecz jest dla zawodników, a rola e, trenera w trakcie timeoutów czy w trakcie samego spotkania polega przede wszystkim na przekazaniu pozytywnego feedbacku, a nie dyktowania graczom, co w danej sytuacji mają zrobić. Oni po prostu czują to lepiej. Coraz częściej widzimy sytuację, że akcje zaplanowane przez samych zawodników są skuteczniejsze niż te zaplanowane przez trenera. Wymaganie od współczesnego piłkarza ręcznego samego biegania, walki i tego zdyscyplinowanego wykonywania założeń, taktycznych schematów przechodzi powoli do lamusa. Coraz bardziej kładzie się nacisk na umiejętność rozumienia gry w piłkę ręczną. Współczesny piłkarz ręczny musi posiadać zdolności szybkiego myślenia na parkiecie, zdolności zaskoczenia, oszukania, zmylenia przeciwnika, bo na tym polega ten sport. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się.